Kolejna instytucja kultury zniknie z mapy miasta, które, tak nawiasem mówiąc, chce być europejską stolicą kultury. Tym razem wypowiedzenie dostała poznańska galeria Inner Space. Oficjalny powód: uszkodzona konstrukcja dachu, która zagraża bezpieczeństwu ludzi.
Tak było jeszcze przed kilku laty. Wystawy, koncerty, projekcje sztuki wideo.
Na przykład takie koncerty na całym powierzchni muzyki z Hiszpanii, która była oparta o nagrania dźwięków wielorybów, które się komunikują na setki kilometrów i to po ciemku zupełnie się odbywało.
Teraz też rzadko ktoś włącza tu światło. Miejsce, gdzie spotykały się kultury Azji i Europy, stało się miejscem, o które spierają się urzędnicy i animatorzy kultury. Zwłaszcza od lipca ubiegłego roku, kiedy to ZKZL wypowiedział Inner Spaces umowę najmu. Powód: niewykonanie zaleceń dotyczących remontu.
Ustaliliśmy wspólnie harmonogram prac i zakres prac, który nie został wykonany i dłużej nie mogliśmy tolerować tej sytuacji, dlatego że to zagrażało, nic nie robienie zagrażało po prostu bezpieczeństwu osób tam przebywających.
Chodziło głównie o konstrukcję dachu, która wymagała remontu.
Poszycie dachu i belki, które faktycznie były przegnite i zagrażały bezpieczeństwu, zostały wymienione na nowe. No i generalnie wydaje mi się, że nie ma już jakiegokolwiek zagrożenia.
ZKZL ogłosił jednak konkurs na zagospodarowanie budynku na cele kulturalne. Stanęli do niego dotychczasowi najemcy, Stowarzyszenie Inner Art i restauratorka, która od niego podnajmowała lokal.
Myśmy te dwie oferty skierowali do zespołu do spraw negocjacji stawek czynszów, w którym zasiadają m.in. radni. I radni zarekomendowali nam wybór oferty pani Bremskiej.
Czyli właścicielki restauracji, która dziś nie chciała się wypowiadać w tej sprawie.
Tak naprawdę uzasadnienia tej decyzji nie otrzymaliśmy. Również nie została nam pomimo próśb przedstawiona oferta tej pani z restauracji.
Jak udało nam się ustalić, ma tu powstać kawiarnia z czytelnią i quasi dom kultury. Członkowie Stowarzyszenia Inner Art, którzy po Tomaszu Wendlandzie przejęli Inner Spaces, chcieli tu kontynuować tradycję jego galerii, dodając własne pomysły.
Miejsce właśnie dialogu różnych dyscyplin sztuki. Chcemy i prowadzić dalej, kontynuować działalność wystawienniczą. Oprócz tego chcemy sprowadzić kino i teatr niezależny.
Tutaj miałoby się sprowadzić kino Malta, które niebawem musi opuścić swoją siedzibę. Może zapełniłoby miejsce po kinie Amarant, które niedawno znikło z mapy Jeżyc.
Tak jak kiedyś mi ktoś dał szansę rozwoju i myślę, że powinienem się z tym miejscem rozstać i pójść dalej. Tak samo myślę, że młodym ludziom należy się jakby taka sytuacja, żeby mogli się rozwijać.
Na razie rozwijają transparenty i zbierają podpisy pod petycją. I drwią, że zamiast europejską stolicą kultury Poznań zostanie europejską stolicą kotleta. Małgorzata Lamperska, Teleskop.